Witajcie kochani, z tej strony tarocistka Vinaya. Witam przede wszystkim zodiakalne baranki. Witajcie kochani. Jeśli jesteś moim już subskrybentem, moim widzem, to oczywiście dziękuję Ci, że jesteś, że pomagasz mi, że wspierasz rozwój mojego kanału. Jestem Ci za to jak najbardziej wdzięczna. A jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, trafiłeś tutaj czy przypadkiem, czy specjalnie klik-, kliknąłeś w miniaturkę, to witam serdecznie, zapraszam, zachęcam do wysłuchania. Mam nadzieję, że Ci się tutaj spodoba, że się polubimy. A o, jeśli się polubimy, no to co? No to oczywiście zachęcam do e, subskrypcji z dzwoneczkiem najlepiej, żeby nie przegapić e, kolejnych e, nagrań. Kochani, horoskop, prognoza miłosna dla zodiakalnych baranków. Taki tytuł dzisiejszego czytania. Moi drodzy, to czytanie ma termin ważności, tak to sobie nazwę, a termin ważności upływa dokładnie w końcu roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zatem prognoza miłosna dla zodiakalnych baranków do końca roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Bez względu na to, w jakim momencie trafiłeś na to nagranie, kiedy go wysłuchasz, od tego momentu dokładnie jest to czytanie aktualne. Kochani, taka ogólna prognoza, mm, czego się spodziewać, co się może wydarzyć, ogólna energia w miłości właśnie dla Was do końca roku. Ok, nie będziemy przedłużać, zaczynamy <clears throat> czytanie i jeszcze taka malutka informacja. Jeżeli ktoś jest zainteresowany informacjami na mój temat, na temat czytań in-, prywatnych i tak dalej, to oczywiście odsyłam do opisu pod filmem, tam jest wszystko ładnie mm, wyjaśnione. Dobrze, zaczynamy prognozę miłosną, taki horoskop dla zodiakalnych baranków, co w miłości do końca tego roku. Podzielimy sobie to na czytanie dla związków, relacji i dla singli. I czy pamiętajcie oczywiście, czytania ogólne są to czytania takie, które charakteryzują się tym, że nie wszystko musi do każdego pasować. Zatem pamiętajcie o tym, bierzcie to, co pasuje, odrzucajcie, co się z Wami nie zgadza. Mhm. A jeśli stwierdzicie, że już całkowicie to, co ja tutaj powiem, nie ma związku z Wami, z Waszą relacją, z Waszym taką sytuacją życiową, no to odsyłam oczywiście do na przykład znaku ascendentalnego. Mhm. Być może tam będzie akurat informacja skierowana bezpośrednio do Was. Ok, nie gadam, zaczynamy. Baranek, miłość do końca roku. E, zaczynamy od związków, relacji, które już trwają, które już są. Zaczynamy związki, baran zodiakalny do końca roku. I teraz tak, ogólna taka energia, zarys, I czego się możemy spodziewać dobrego, czego, czego się możemy spodziewać niedobrego i karta rada. Dobra, zaczynamy, kochani. Baranki. Podgląd miłosny dla baranków. <clears throat> Dobrze. Baraneczki moje drogie, mamy tutaj taką ogólną energię, jaka przez najbliższy czas będzie nad Wami, jeśli chodzi właśnie o związki, o relacje. I kochani, tu jest pokazane, że najbliższe miesiące, najbliższy czas będzie pod hasłem, no, romantyzmu, mhm. romantycznych uniesień, godzenia się, wychodzenia z konfliktów, jeśli w jakichś związkach konflikty istniały. Wiecie, poszukiwanie porozumień też, jak najbardziej, moi drodzy. I ogólnie ta karta, kochani, jest zwiastunem, mm, e, e, kochani, dobrych wiadomości. Mhm, pazie zazwyczaj właśnie w tarocie przynoszą nam wiadomości. I te lat, a tutaj mamy kielichy, więc dobre wiadomości dotyczące związków i relacji, kochani. Bardzo możliwe, kochani, mm, że jakaś informacja, wiadomość o ciąży na przykład może się tutaj pojawić jak najbardziej. Na pewno um, tu jest pokazana energia, że w związkach, w relacjach u zodiakalnych baranków pojawi się mnóstwo szans i okazji do tego, żeby przede wszystkim się pogodzić, znaleźć porozumienie mm, i oczywiście czy to baranki, czy partnerzy baranków będą tego porozumienia szukać, kochani. Tu jest jeszcze taka informacja do tych związków, które mają dzieci lub dziecko. Bardzo możliwe, że najbliższy okres będzie okresem, w którym właśnie dzieci taką troszkę decydującą rolę będą miały w waszym związku. Będą takim troszkę klejem, można powiedzieć, na to, żeby ten związek trwał i się no, zagłębiał, zacieśniał, tak wiecie, o co chodzi. E, tak jak już mówiłam, tu może się pojawić informacja o ciąży, więc kto wie, może ta ciąża mm, też będzie takim mm, zalążkiem do nowego początku w związkach u baranków. Mhm, także w ten sposób to wygląda. Bardzo, bardzo fajnie. Piękna energia, łagodna, romantyczna, taka niosąca ukojenie i nadzieję przede wszystkim, że no, w tych związkach tutaj raczej nie powinno się dziać złych rzeczy. Dobra, i kochani, ale, powiem od razu ale, uważajcie troszeczkę w najbliższym czasie na kobietę, zwłaszcza z trygonu powietrza, bliźnięta waga, wodnik. Tutaj ta kobietka może Wam troszeczkę nabroić, może się okazać odrobinę toksyczna, Ja już nie mówię, że to jest Wasza partnerka, e, jeśli jesteś oczywiście mężczyzną lub kobietą, wiecie, tutaj dyskryminacji u mnie na kanale nie ma. E, mogą być jakieś toksyczne właśnie mm, mm, zachowania ze strony mm, mm, takiej kobiety. Ale okej, mm, podzieliłam sobie to w ten sposób. To jest karta, która mówi, co dobrego idzie mm, do baranków w najbliższym czasie. Co dobrego? Kochani, mamy kartę diabła yy, i no, jak wiadomo, diabeł jest kartą raczej wszelkiego rodzaju toksyczności, takich uzależnień, kłamstw, zdrad, mm, takiego uciśnienia w związku, że coś jest troszeczkę toksyczne, moi drodzy, ale ponieważ mamy to na pozycji tego, co dobrego idzie do właśnie do związków, do relacji dla baranków, to bardzo wiele, kochani, wskazuje na to, że najbliższy okres będzie czasem, gdy te wszystkie złe aspekty waszej relacji, waszego związku, no, mm, pójdą w zapomnienie, albo ktoś będzie mocno pracował na tym, nad tym, żeby te złe sprawy po prostu zakończyć, pogodzić. Mhm, tak jak właśnie tutaj ta energia ogólna pokazuje, że to będzie dążenie do porozumienia, kochani, także super. E, I powiem wprost teraz, em, jeżeli w jakimś związku, związku dochodziło no, do kłamstw, do takich nieczystych zagrań, do zdrad nawet, e, do kłótni na poziomie, na poziomie, na polu <laughs> seksualnym, e, no, lub coś takiego właśnie wisiało w powietrzu, to tu jest właśnie pokazane, że najbliższy czas pokaże, że nie warto było się o te rzeczy kłócić i te toksyczne, złe sprawy odchodzą na bok, na bok. Dajecie po prostu mm, temu sobie odpocząć. Mhm. Takie wszystkie złe aspekty związku tutaj mm, pokazane są jako takie, które mogą, mają szansę się jak najbardziej zakończyć, więc no bardzo, bardzo fajna informacja. Kipiące złe emocje mm, odchodzą. Tak jak mówiłam, diabeł na pozycji tego, co dobre, zatem możecie się e, tutaj e, tego spodziewać. Tu jest też informacja, kochani, że na przykład, mhm, też możemy powiedzieć, były problemy łóżkowe typowe, coś takiego, e, no to mm, teraz tutaj ten ogień mm, się może też pojawić. Mhm, także takie pożądanie na nowo e, się budzi w związkach i w relacjach. I kochani, co, co złego? E, zagrożenie mhm, dla Was, moi drodzy. Tak jak już wspominałam, e, troszeczkę trzeba będzie uważać na kobietę właśnie z trygonu powietrza w bliźnięta waga wodnik. I jeżeli mm, to jest Wasza partnerka, mm, to może być troszeczkę trudno z tą kobietą. Ta kobieta może być taka troszkę bezwzględna, może chcieć dominować w tej relacji, w waszym związku. Mhm. Może chcieć dyktować warunki. Mhm. Więc tutaj trzeba będzie właśnie na tą kobietę zważać. Ogólnie zważać trzeba będzie na mm, partnera, który chce dyktować swoje warunki według własnych zasad. Mhm. W ten sposób. I kochani, teraz tak, jeżeli to nie wasz partner, nie partnerka, to ja w Królowej Mieczy widzę, ale to zawsze widzę mm, eksów, eksowe dokładnie. Mhm. Więc jeżeli jesteście mm, w takiej sytuacji, że na przykład no, ktoś ma tego byłego partnera, raczej byłą partnerkę, mhm, to też trzeba będzie na nią uważać. Ona tutaj coś toksycznego może do związków u baranków tutaj wnieść, może, może się pojawić, więc ostrożnie, kochani, kochani, bardzo ostrożnie trzeba tutaj do tego podejść. Mm, mm, mm. I teraz tak, pomijając już tą kobietę, bo to oczywiście nie musi każdego dotyczyć, tu jest taka informacja, kochani, zważając właśnie też na kartę diabła, to zagrożeniem takim dla związków w najbliższym czasie mogą być, kochanie, takie dyskusje, troszeczkę kłótnie, ale które będą polegały na tym, że jedno z Was będzie wywlekało dosłownie przeszłość. Mhm. Takie, wiecie, wyciąganie tych potworów z łóżka z przeszłości, które niby już tam były zagonione, zapomniane i teraz no, mogą się pojawić takie dyskusje, wypominanie takich starych błędów. Mhm. Także troszeczkę warto ugryźć się w język w najbliższym czasie. Mm, no, nie dajcie się, starajcie się trzymać język za zębami i, i, i też nie dać się prowokować przede wszystkim. Mhm. Także taka informacja, baranki, dla Was. I okej, i rada, baraneczki. Kochani, mamy tutaj asa buław, mm, <laughs> która powie Wam w ten sposób, kochani, zatroszczcie się o odnowienie e, związku. Zatroszczcie się o odświeżenie Waszej relacji. Mhm, bo tu jest bardzo duża szansa. Tu ta ogólna energia pokazuje, że chcecie. Mhm, że ktoś na pewno, przynajmniej jedna strona będzie chciała tego porozumienia, będzie chciała, by ten związek dalej trwał. Więc warto się zatroszczyć o ten związek. E, kochani, to jest as, wszelkiego rodzaju początki. Zatem bierzcie od losu to, co Wam daje, co Wam podsuwa. Postarajcie się dosłownie no, wejść na taki wyższy poziom porozumienia w związku. To jest taka fajna tutaj informacja. Takie zmienianie tego, co możecie i co chcecie zmienić, jeśli chodzi właśnie o związki. Mhm.
Podejmowanie też takich decyzji, działań, które właśnie ulepszą i scalą Waszą relację. Także tu warto, warto tak skupić się właśnie na tym, żeby te nieporozumienia tutaj no, doprowadzić do końca, te uzależnienia, jeśli były, te kłamstwa, te trudne takie sytuacje też pozamykać, wchodzić na wyższy, na następny poziom Waszego związku, kochani. Mhm. Jeśli właśnie planujecie ciążę baranki, to może warto też spróbować podjąć no, tą rękawicę, prawda, dla związków. Także taka informacja, kochani, dla związków na najbliższy czas. Dobrze, mamy um, związki, zatem przechodzimy do singli, moi drodzy. Mhm. Prognoza miłosna na najbliższy czas dla baranków singli. Singli. Co single nad Wami w najbliższym czasie? Zaglądamy. Single, baranki single. <clears throat> I oczywiście pamiętajcie, czytanie ogólne, nie wszystko musi się z Wami zgadzać. To zawsze bierzcie pod uwagę. Dobrze, single. Ogólna energia miłosna. Co dobrego, zagrożenia i rada. Dobra, mamy. Hu, hu, baraneczki, baraneczki. Mhm. No, ogólna energia dla Was na najbliższy czas. No, powiem Wam, ja tutaj nie widzę jakiegoś romantyzmu. Baranki single nie pałają w najbliższym czasie romantyzmem. Nie widzę tutaj poszukiwaczy miłosnych przygód, a wręcz, <clears throat> kochani, próby ucieczki od wszystkiego, co się mogłoby nazywać potencjalnym związkiem, potencjalnym partnerem, relacją. Baranki się chyba czegoś boją, co? Mm. Chyba e, jakiś baranek tutaj ma za sobą trudną przeszłość. Mm, być może ktoś w przeszłości skrzywdził baranka, poturbował, oszukał, a być może nawet zdradził. I teraz baranki mm, przez najbliższy czas dosyć ostrożnie będą podchodziły do właśnie potencjalnych partnerów z taką nieufnością, podejrzliwością. Mhm, a najlepiej uciekać od razu. <laughs> Ale, ale, no nie dziwne, nie dziwne, jeśli, jeśli taka przeszłość za Wami. E, no i ta energia raczej, raczej baranków singli nie opuści. Mm, jak na razie. Mhm, no. Będziecie tutaj kontrolować, bacznie się przyglądać każdej nowo napotkanej osobie. I powiem Wam, że no nie zazdroszczę, nie zazdroszczę Waszym potencjalnym partnerom, kandydatom. Bo niezła tutaj poprzeczka do przeskoczenia będzie dla nich. Mhm. Także tak.
No, trzeba się po prostu będzie do baranków dobrze nachodzić, <laughs> naprosić, żeby dać się zaprosić na randkę. I kochani, i teraz tak, um, ale mamy tutaj taką informację, że możecie się spodziewać um, takiej sytuacji, że w najbliższym czasie wydarzy się coś lub pojawi się ktoś, co spowoduje u Was taką chociażby chwilową przemianę, można powiedzieć, że rozkruszy się w Was ten taki mur twardy, który zbudowaliście się, ta podejrzliwość, ten strach przed em, związkiem e, i, i, i taki zwrotny moment życia troszeczkę. Mhm. Tu się pojawia takiego miłosnego życia. E, coś spowoduje, że otworzycie to serducho. Mhm. E, tak troszeczkę znajdziecie w sobie nadzieję też. Mhm. Ta przeszłość na chwilkę pójdzie w zapomnienie. No, tak wiadomo, już, już wystarczy tego rozpamiętywania, jednak spróbuję, dam szansę zarówno sobie, jak i innym. E, I no, jakieś baranki, jakiś baranek ma szansę zacząć się z kimś spotykać. Pojawi się jakaś osoba, z którą zacznie się spotykać. Pojawi się potencjalny związek i baranek da szansę. Daje szansę temu związkowi. Więc to jest dobra informacja, ale kochani, e, jeśli się właśnie ta znajomość pojawi, e, jeśli to będzie osoba, na przykład skorpion, mhm, na przykład, ale nie musi jednak, e, to warto uważać troszeczkę na osoby właśnie spod znaku skorpiona. Mhm. Warto. I teraz tak, posłuchajcie mnie uważnie, moi drodzy, żebym to ja łatwo Wam tak przekazała tą informację, żebyście się nie wystraszyli. Kochani, tak jak mówiłam, zaczynają się baranki z kimś spotykać. Jest taka tutaj informacja. E, I wchodzą w jakiś związek, który mm, prawdopodobnie, tak troszeczkę z góry, będzie skazany na porażkę. Mhm. Prawdopodobnie nie musi, pamiętajcie. Bo ten związek, który się pojawi, może być też informacją, że dzięki tej relacji, dzięki tej znajomości, która się pojawia, Wy zamykacie ten trudny okres nieufności um, i takiego właśnie no, oporu, jeśli chodzi o związki. To jest właśnie dobra informacja z jednej strony, ale z drugiej strony ta relacja może się skończyć zarówno, znaczy może się skończyć tak szybko, jak szybko się zaczęła. Mhm. Tylko, kochani, pamiętajcie, to będzie troszeczkę, mm, może być taka znajomość, która pokaże Wam, że czasami jednak nie warto zamykać się w tej przeszłości, że czasami trzeba jakiś rozdział zamknąć i taki harcz ducha troszeczkę tu może być dla niektórych baranków. Tak jak mówiłam, do niektórych, bo no, czytanie ogólne nie musi do każdego to czytanie pasować. Mhm.
To się może wydarzyć po to, to zakończenie tej relacji, żebyście wreszcie zrozumieli, że każdy koniec robi miejsce na nowy początek. Mhm. Bo tutaj tak, jest pokazane, że mogą się pojawić u Was em, związki, relacje. Mhm. Mhm. I dzięki właśnie temu, że one się będą pojawiać, czy jeden konkretny związek, czy kilka, Wy będziecie mieli no, szansę na to, żeby się wreszcie odciąć od tej przeszłości, o której mówiłam na początku, od tej nieufności i ostrożnego wchodzenia w związki kolejne. Taka troszeczkę lekcja, ale dosyć pozytywna. Mhm. Także w ten sposób. I rada, moje drogie baraneczki, dla Was, moi drodzy, rada, e, która mówi, abyście się nie poddawali w żadnym z możliwych tutaj przypadków historii, które przedstawiłam. Żebyście dosłownie kuli to żelazo, a zobaczycie, że naprawdę było warto. Warto było zainwestować ten wysiłek w siebie, jak i no, w przepracowywanie tego, co się działo, kochani. Mhm. Może będziecie mieli w najbliższym czasie, kochani, do przepracowania jakieś takie nie jedno jeszcze trudne uczucie, nie jedną jakąś dziwną, skomplikowaną relację, ale przede wszystkim warto potraktować to jako motywator do działania. Mhm. Że warto czasami się poświęcić, warto przepracować to, co się tutaj u Was wydarzyło przede wszystkim w przeszłości i dać, dać sobie i innym szansę. Mhm. Także ogólnie dla Was single tu jest informacja, że w najbliższym czasie no, troszkę trzeba będzie przepracować tą przeszłość, która na razie Was tutaj szczelnie zamyka w jakiejś klatce, że nie chcecie na razie wchodzić w coś poważnego. Mhm. Także przepracowywanie, no i to serducho się otworzy. Mhm. Do końca roku na pewno serducho dla singli baranków się otworzy i oczywiście mam nadzieję, że tak się stanie. Także powodzenia, kochani. I dobra, i co? I mamy, kochani, hmm, tak się to wszystko przedstawia. Mam nadzieję, że czytanie Wam się podobało, że troszeczkę Wam rozjaśniło niektóre sytuacje. Dajcie mi znać w komentarzach, czy, <clears throat> czy chociaż odrobinkę coś tutaj w Waszym życiu no, dzieje się takiego, co pokazują karty. Będę wdzięczna za każdy komentarz, kochani. No i co, moi drodzy? Jak to ja życzę Wam przede wszystkim udanych związków, udanych relacji, no, takiego, takiego hartu ducha, żeby pokonywać wszystkie trudności, a przede wszystkim porozumienia i wiary, a miłości do samych siebie. Ta miłość, pamiętajcie, jest najważniejsza. Życzę wszystkiego dobrego. Tymczasem żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!